Witajcie, monety już wysłane, zaprezentuję Wam te sztuki, które tym razem trafią do gradingu. Zacznę od tego, co mam już sprawdzone. Przy poprzedniej wysyłce udało mi się otrzymać dwie wysokie noty MS68, więc zacznę na sam początek od tego. Mam jeszcze dwa ładne okazy, 20 zł z 1989 roku, nie ma na co czekać i warto spróbować znowu zawalczyć o wysokie noty. Liczę tutaj na MS68 i MS67. Dwie kolejne monety znajdujące się w tej wysyłce są to 10 złotówki z 1971 roku, jeszcze takie sztuki mi się udało znaleźć. Fajną świeżość posiadają te monety. Jakie przeczucia co do ocen? Może uda się dostać noty MS66 i MS67. Troszeczkę trzeba będzie poczekać. Co dalej? Znalazłem rewelacyjną sztukę, którą jest oto widoczny tutaj 5 zł z 1987 roku. Prezentuje się obłędnie. Jej świeżość jest po prostu unikatowa. Wygląda po prostu niesamowicie. Ja obstawiam tutaj notę MS67, choć może być różnie. Okaże się, czy miałem rację, jak wróci z gradingu. Pora na kolejną sztukę, jest nią 2 zł z 1985 roku. Teraz tak patrząc na widoczną monetę, wydaje mi się, że mogę mieć lepsze sztuki, ale bez powodu nie trafiła do tej grupy, więc leci do NGC. Ocena, jaką może otrzymać, to MS66. Kolejna moneta, czy uda mi się przy tej monecie znów powtórzyć notę MS67? Ta sztuka prezentuje się ładnie, lecz stuprocentowej pewności nie mam. Może być różnie, na przykład mocne MS66. Tutaj akurat jestem bardzo ciekaw. Z tą sztuką lecę w ciemno, jest nią to 10 zł z 1988 roku. Rozum mi podpowiada, żeby jej nie wysyłać, lecz serduszko mówi jednak swoje. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Więc ta sztuka również wysłana. Co do kolejnej monety, którą jest 500 zł z 1989 roku, muszę powiedzieć to, że jest to jedna z lepszych sztuk, które posiadam. Mam pewne obawy co do rewersu, jest tam widoczna mała rysa między godziną 12 a 13. Prócz tego jest lekkie niedobicie na godzinie 18. Rok 1939 jest nieco niewyraźny. Awers również zawiera małą wadę stempla, może uda się MS66. Przed Wami dwie sztuki złotówki z 1983 roku. Te sztuki pochodzą z rolki bankowej. Obydwie posiadają na swojej powierzchni, jak widzicie, niesamowitą świeżość. Rewers i awers piękny. Uważam, że będzie wysoko, ale obejdzie się najprawdopodobniej bez opisu Prufla. Mam po prostu takie przeczucie. Rewers jest idealny, lecz awers wstrzymuje troszeczkę tą notę, ale to są tylko moje przypuszczenia i mogę też być w błędzie. Teraz druga z kultowych monet PRL-u, 2 zł z 1974 roku. Kolejny piękny projekt PRL-u. Moneta posiada małą skazę na rewersie na godzinie 13. Będzie to miało spory wpływ na notę. Poza tym moneta prezentuje się zjawiskowo. Zegarowy połysk. Obstawiam między MS66 67.
Co do kolejnej monety mam sporą zagwozdkę. Jak dla mnie ma ona nietypową świeżość. Mam pewne obawy co do niej. Ładna świeżość, ale może otrzymać notę pokroju, że myta lub czyszczona. Taką kupiłem, tej sztuki też jestem ciekaw. Więc bardzo duży znak zapytania nad nią. Kolejne monety to dwie 100 złotówki z 1987 roku z wizerunkiem króla Polski Kazimierza III Wielkiego. Pięknie wyselekcjonowane sztuki, posiadam ich więcej, ale na sam początek zawsze sprawdzam dwie sztuki. Obstawiam notę MS66-67. Niżej nie powinny otrzymać. Są tu również inne monety okolicznościowe, takie jak 20 zł z 1980 roku, monety na okoliczność 50-lecia Daru Pomorza. Jedna sztuka posiada skaleczenie na awersie na godzinie 12, druga sztuka powinna też być na poziomie MS66. Dodatkowo awers posiada destrukt, cyfra 9 oraz dolne skrzydło orła wraz z lewą łapą. Można dostrzec tutaj podwójne bicie. Oznaczyłem tą sztukę jako mint error. Czy to będzie trafne? Okaże się na pewno, jak wróci ta moneta. Kolejna moneta z pocztu książąt i królów polskich, którą jest oto widoczna tutaj 100 złotówka z 1988 roku z wizerunkiem królowej Jadwigi. Przeglądnąłem bardzo dużo monet i ta jest jedną z lepszych sztuk, które mi się udało wyselekcjonować. Pierwszy raz wysyłam tą monetę, więc ciekawość jest bardzo duża, co tutaj mi się uda osiągnąć. Chciałbym MS67, ale może być tak naprawdę różnie. Teraz złotówka z 1988 roku. Przy tym nominale i roczniku miałem już jednego MS-a 68. Ta widoczna sztuka jest moją drugą próbą na tą notę. Rewers prezentuje się obłędnie. Zastrzeżenia małe mam co do awersu. Dwa zarysowania znajdujące się na godzinie 12 pod literką S. Więc wydaje mi się, że nie jest chyba to do powtórzenia. Wszystko się okaże, jak wrócą z gradingu. 20 groszy z 1979 roku również są dwie sztuki, obydwie wysyłam z myślą o nocie Proof Like. Mają sporą szansę na tą notę, może być tak, że jedna z nich dostanie Proof Like'a, a druga pozostanie z MS-em. Źle na pewno nie wyglądają, jestem po prostu dobrej myśli. Wcześniej Wam już wspominałem o tym, że z tą monetą zdobyłem już 4 topki. Z tą sztuką może być podobnie, ale nawet jeśli uzyskam MS66, to będę bardzo zadowolony. Więc jeszcze chcę spróbować i sprawdzić, jakie mam pole do popisu. I wysyłam ją też do gradingu. Dwie pięciogroszówki, rocznik 1962 i 1970. Ta sztuka możliwe, że otrzyma MS66. Większe nadzieje wiążę tutaj z rocznikiem 70. On wiele lepiej się prezentuje, może uda się osiągnąć nawet i MS67. Lecz to jeszcze nie wszystko, monety, które będziecie mieli okazję zobaczyć, uzupełnią moją kolekcję. Pierwszą sztuką z tej grupy jest 1 zł z 1925 roku.
I to jest właśnie ta moneta, której będzie tyczył się kolejny konkurs, ale pojawi się w osobnym filmiku. Piękna sztuka posiadająca miejscami połysk meniczy. Z kolei moja kolejna próba na notę Proof 69 Ultra Cameo. Mam już jedną sztukę z notą Proof 68 Ultra Cameo. Poluję na 69, więc walka toczy się o wyższą notę. Kolejny z królów Polski do kolekcji. Moneta posiada mocną patynę, rewers bez żadnych skaz, więc nie powinno być tutaj niskich not. Posiada minimalne mikroryski. Co do Chrobrego, ciężko mi jest wyczuć, jaką notę przyniesie moneta. Może być i nawet Proof 67 Ultra Cameo lub nawet i samo Cameo. Ciężko rozczytać tą patynę, mam już na koncie kilka wysyłek i pomimo tak dziwnych patyn było nieraz miłe zaskoczenie. Przed Wami jeszcze na sam koniec trzy destrukty. Pierwszy już bardzo dobrze Wam znany, jest to rybak na podwójnej trawce. Ta sztuka będzie perełką w mojej kolekcji destruktów. Wróci z gradingu i zaprezentuję Wam resztę destruktów, które do tej pory znalazłem. Na targach w Berlinie kupiłem rulon bankowy z drugiej RP. Ja już go otworzyłem. Film z tego otwarcia wskoczy troszeczkę później, ale co chcę Wam powiedzieć. Znalazłem w nim dwa destrukty. Obydwa znajdują się na awersie. Jeden ma niedobicie dziewiątki w roczniku, drugi z kolei posiada dziwny nadatek materiału w napisie na otoku. Pierwszy raz z takim czymś się spotkałem, jestem ciekaw, jak to oceni NGC. To wszystko na ten moment. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, aby Was nie ominęły kolejne interesujące materiały. Pozdrawiam i do zobaczenia.